Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie, wakacyjnie Was witam i zapraszam na takie szybkie czytanko, czego możesz się spodziewać w najbliższym czasie. Sprawdzimy, przygotowałam trzy grupy, kamyczki takie maluśkie. Nie mam tych swoich, ale mama mi pożyczyła. Pierwsza grupa, taki maluśki kamyczek. Mam nadzieję, że widzicie. Italia, albo po prostu pierwsza grupa. Druga grupa, taki kamyczek, jeszcze mniejszy, ale może akurat kogoś z Was przyciągnie. Italia. Trzecia grupa, taki kamyczek. Italia. Czego możesz się spodziewać w najbliższym czasie? Sprawdzimy. Jeżeli jesteście ciekawi, zaczynamy od grupy pierwszej. Grupa pierwsza, witam Was serdecznie. Przypominam maleńki kamyczek, ale może akurat kogoś z Was przyciągnął. Ok, ja odłożę i sprawdzamy, czego możesz się spodziewać w najbliższym czasie. Hmm. Jest pokazany jakiś konflikt, ktoś jest na Was zły. Wy jesteście na kogoś źli, ale to jest planeta Lilith, to jest taka mm, złość, w której jest napięcie, czyli y, jakaś gra pomiędzy y, wami a y, drugą osobą i to ma, no, ma, ma podłoże romantyczne, seksualne, taka, taka, taka gra, kto się pierwszy odezwie, kto pierwszy ulegnie, o, coś takiego. Hmm. A tutaj jest jakiś, jakaś umowa, kontrakt. Myślę, że to są dwie różne energie. Podróż. Tutaj ta energia mm, kogoś, z kim macie właśnie taki konflikt, tą, to napięcie, tą grę. Ten ktoś bardzo chciałby się z wami spotkać, ale y, na, nie na zasadzie spotkania twarzą w twarz, tylko y, y, to jest taka energia, ta osoba chciałaby, żeby los pomógł, czyli spotykacie się gdzieś y, przypadkiem w sklepie, na ulicy, coś takiego, prawda? I wtedy jest ten pretekst do rozmowy. No. Tutaj pokazało, pokazały się sprawy jakieś biznesowe, więc może być związane to z pracą. Taki po prostu prezent od losu dla, dla tej osoby, żeby, żeby to napięcie zmniejszyć. No jest taka energia.
Jakaś wiadomość, czyli to mm, dla tych, dla tych osób, które, z którymi to rezonuje, to pewnie będą wiedziały, o czym ja mówię. Jest też jakaś wiadomość, czyli ta, to napięcie, ta gra, która jest pomiędzy wami, no to ym, no w którymś momencie y, ktoś z was przerwie to, przerwie to milczenie, będzie chciał coś powiedzieć, jest jakaś wiadomość. I może być tak, że ten los wam pomoże, ponieważ chcecie tego prawdopodobnie obydwoje, więc ten los wam pomoże i się spotkacie gdzieś przypadkiem. Ale tutaj jest druga energia i bardzo fajna, słuchajcie, bo jest podróż pokazana, która przyniesie y, zmiany i też mm, takie zapomnienie o tej, o tej energii, która jest tutaj, która jest y, niełatwa. To napięcie nie jest takie, nie jest łatwe, być może wam ciąży, ale z jakiegoś powodu nie, nie potraficie się tak oderwać od tego, więc ta pomóż, podróż pomoże. To jest partnerstwo, obietnica, więc y, może być tak, że podczas tej podróży poznacie kogoś. No. Tak się ucieszyłam, słuchajcie, bo taka fajna męska energia. Mhm. I to będzie ktoś, z kim mm, będzie się można dogadać. Dogadać, ugadać. To będzie mm, taka męska energia, gdzie y, złapiecie taką wspólną płaszczyznę, no, podczas podróży. Więc jeżeli jakaś podróż Wam się szykuje, wygląda, że na to, że tak, jakieś wakacje, no to, no to jest taka męska energia. Ktoś tam taki będzie. Ok, a czego się możesz spodziewać, jeżeli chodzi o wiadomość od kart Tarota? Na końcu jest miłość, ale zacznę od początku. Trójka denarów, piątka mieczy, dziewiątka mieczy, dziewiątka mieczy, sąd ostateczny i dwójka kielichów. Hmm. Może być tak, że od tej relacji, z którą, z tą osobą, z którą mieliście właśnie taką, takie napięcie, był jakiś konflikt, nie wiadomo było, jak to się skończy, cały czas była historia niezakończona, ale więcej było tego napięcia niedobrego niż dobrego. No, to jest coś, co wam w jakiś sposób ciążyło. No to tutaj przyjdzie czas, żeby się rozmówić. Jest sąd ostateczny. Jest ta wiadomość, czyli prawdopodobnie obydwoje dążycie do tego, być może, żeby to zakończyć, tak już kompletnie dogadać się, albo pójść w jedną stronę, albo pójść w drugą stronę. Ja tak czuję, że wam to po prostu, jeżeli się zastanawiacie, czy ta osoba o tym myśli, to tak, myśli. I też w jakiś sposób czuje obciążenie tej sytuacji. Więc tutaj los pomoże, żeby się rozmówić. Bo z jakiegoś powodu y, są te bezsenne noce, jest to, jest to dla was obciążenie.
A tutaj jest energia trzy denary. Zaczęliście coś już budować, być może siebie na nowo. Podjęliście jakieś decyzje, może być może jakiś projekt poszedł w ruch. A tutaj jest ta zazdrość, ten konflikt, no jest. Teraz dopowiemy. Pokazała się bratnia dusza, czyli relacja z bliźniaczym płomieniem, z bratnią duszą, silna, trudna relacja. Ale tutaj się pokazuje tak jakby, słuchajcie, na płaszczyźnie tej pięć D, tak to na tym mówią, czyli na tej płaszczyźnie energetycznej ym, jesteście ze sobą związani, ale fizycznie to wygląda na to, że nie wiecie, co macie z tym zrobić, z tym waszym połączeniem. Gdzieś się mocno tak zagubiliście. I to tak nie idzie ani w jedną stronę, ani w drugą stronę. No. Każdy żyje swoim życiem, czyli y, y, decyzje zostały podjęte. Prawdopodobnie każdy z was miał wybór i zdecydował się na coś y, innego niż, niż ta relacja z bliźniaczym płomieniem. I to tak wygląda, że energetycznie jesteście ze sobą połączeni. I to połączenie jest bardzo silne. Jest ta bratnia dusza. Jest ten księżyc, czyli są te marzenia o sobie wzajemnie, te fantazje. To wszystko jest, ale na poziomie fizycznym to, no to chcecie to zakończyć, bo was to męczy. Tak to wygląda. A tutaj jest dwójka kielichów, czyli jest miłość i jest ten rydwan. I tu się też pokazała podróż, słuchajcie. I ta miłość przy tej podróży. Czwórka denarów, dziesiątka buław. Myślę, że długo czekacie na coś, na kogoś, na coś i jesteście już tym zmęczeni. I chcecie, żeby wasze życie ruszyło do przodu. Czekacie na to naprawdę długo. Jesteście w stanie nawet mm, zburzyć trochę swój świat, może nie trochę, w jakiś sposób zburzyć strukturę swojego światu, swojego życia yy, dla tej miłości, dlatego, żeby się coś zaczęło dziać dobrego w waszym życiu. No. Jesteście już tym bardzo zmęczeni i chcecie, żeby to poszło do przodu. Czyli tutaj podczas podróży jest pokazana ta miłość i jest pokazana ta energia męska. Czyli jest ta szansa, jest ta szansa. A tutaj, tak jak mówiłam, no, Jest na poziomie energetycznym jest bardzo dobrze, to jest bratnia dusza, ale fizycznie to się męczycie ze sobą bardzo. Jest ten list, jest to spotkanie, czyli los pomoże, no, ale jest też to odcięcie. Każdy poszedł z was w, wasz, w swoją stronę, ale to napięcie nadal jest, tak jak mówię, męczy was to, że to jest niezakończone i prawdopodobnie się, nie wiadomo, czy się w ogóle kiedyś zakończy. Czyli taka historia, jeżeli to z wami rezonuje, to oczywiście napiszcie mi, jaka rada. Czwórka mieczy, koło fortuny. Jeżeli pozwolisz sobie na to uzdrowienie, jeżeli chcesz tego uzdrowienia dla siebie, chcesz, to wszechświat pomoże, jest koło fortuny. To koło się zakręci dla ciebie, będzie dobrze. Czyli jest tutaj szansa podczas tej podróży poznania kogoś. Jest. Mimo że cała ta historia was naprawdę mocno przygniata. Jest szansa. Wszechświat pomoże, ale no tak jakby no, musisz wiedzieć, czego chcesz, czego naprawdę chcesz, jeżeli chcesz tego uzdrowienia. No. Taka historia. Bardzo proszę o komentarze, czy to z wami rezonuje, czy to z wami nie rezonuje. Czego się możesz spodziewać w najbliższym czasie? No właśnie tego, dla grupy pierwszej. Także bardzo jestem ciekawa. No i życzę udanej podróży, jeżeli ktoś wyjeżdża, bo wygląda na to, że tak i mo- może to być podróż taka wymarzona, wyczekana, wymarzona. Także napiszcie mi w komentarzach, jak to odbieracie i zapraszam grupę drugą. Witam serdecznie grupę drugą. Taki kamyczek, ja Wam tak pokażę. Mam nadzieję, że Was, mimo że jest taki malutki, to przyciąga. Odłożymy. I grupa druga. Co, czego możesz się spodziewać w najbliższym czasie? Ja tak to nazwałam, to czytanie i myślę, że, ym, myślę, że jesteście ciekawi. Tak sobie pomyślałam, więc sprawdzam. Wiadomość. Wiadomość. Może też być wiadomość w sprawach zawodowych. Tutaj się pokazała mm, kasa. Czyli jeżeli ktoś czeka na jakieś decyzje ym, odnośnie kontraktu, umowy, albo pieniędzy, podwyżki, czegokolwiek, jakiejś zmiany pracy, no to tak, no to dostaniecie taką wiadomość w najbliższym czasie. No. No pokazała się praca. Jakiś szczęśliwy traf, traf, ale ogólnie praca. Jeżeli re-, relacyjnie, no to ym, decydujecie się y, naprawiać relacje, poprawiać y, wasze stosunki, ogólnie pracować nad tym, żeby było lepiej. Decydujecie się, ale y, jeżeli czekacie na jakąś wiadomość w sprawie pracy, w sprawie pieniędzy, no to tak, jak najbardziej przyjdzie. Co tarot mówi? Czego się możesz spodziewać?
Osiem kielichów, dziewięć mieczy, cesarzowa, cesarz i królowa buław. Jeżeli w drugiej grupie są y, osoby, które są w stałych związkach, w związkach małżeńskich albo y, po prostu w stałych związkach w tym sensie, że mają wspólne pieniądze, y, wspólne dzieci, dużo, dużo wspólnego. To nie jest relacja na zasadzie spotykamy się od czasu do czasu, każdy, ale każdy z nas ma swoje życie. Tutaj to nasze życie jest wspólne. Razem dbamy o nasz ogródek. No to było coś nie tak. Ósma kielichu, ósemka kielichów i dziewiątka mieczy. Ktoś chciał odejść, wy chcieliście odejść. Było na tyle źle, że chcieliście odpuścić, albo ta osoba chciała odpuścić. No i tutaj jest energia, ok, dogadujemy się, naprawiamy ten związek, tą relację. No to nie relacja, to jest bardziej związek pokazany. Ale jest też cesarzowa, cesarzowa i cesarz, czyli to może być w sprawach zawodowych. Jesteście z kimś związani, macie wspólnika i, no i było niedobrze. No. I chcieliście zrezygnować, odpuścić. Jeżeli mieliście jakiś projekt, cokolwiek robiliście, co było ważne, no to moment takiego kryzysu mieliście. Na rozstaju dróg staliście i to, to było, to było coś, z czego chcieliście zrezygnować. I królowa buław. A jednak nie. Jakiś szczęśliwy traf, coś się wydarzyło fajnego, co was skłoniło, żeby jednak nie, rezygn- nie rezygnować, że to ma potencjał. Jestem królową buław, dam radę. Mieliście moment słabości, czegokolwiek to dotyczyło, dotyczyło, był w was moment słabości. Zrezygnuję, to nie jest dla mnie. Ten związek, ta praca, to, ten projekt, to nie jest dla mnie, ja się w tym nie widzę. No i bardzo dobrze, że nie zrezygnowaliście, powiem wam. Naprawdę. To może być cały czas proces, który się będzie w was teraz dział. Jest królowa buław, dziewiątka pentakli i dziesiątka kielichów. To wam przyniesie pieniądze i niezależność, która będzie za tym szła. Te pieniądze po- pozwolą wam poczuć się pewnie w życiu, podejmować decyzje samodzielnie, ponieważ no, mam tą kasę, więc mogę decydować, na co ją wydam. To jest ta wolność i niezależność i jest dziesiątka kielichów. I oprócz tego szczęście i dobrobyt. No. Czyli podsumowując, jeżeli był ten związek małżeński, w którym się działo mm, niedobrze i była ten, ten moment słabości, że okej, rezygnuję, to nie jest dla mnie, no to ten moment mija i zaczynacie brać sprawy w swoje ręce, czujecie się na tyle silne, silni, żeby, żeby zadziałać i bardzo dobrze. I wraca ten, to szczęście, ten dobrobyt i to poczucie, że idę w dobrą stronę, że to, co robię, to jest właściwe, to mi przyniesie szczęście w życiu. A jeżeli to jest nie związek małżeński, no to ym, Tylko taka właśnie stała relacja albo coś, co robiliście, jakiś projekt, jakieś sprawy zawodowe, wspólnik, coś tam poszło nie tak, no to decydujecie się to ciągnąć dalej. No. Łapiecie tą moc. No. Czujecie, że to, to nadal wszystko zależy od was. Miałam ten moment, chciałam odejść, ale jestem królową buław. Nie poddam, nie poddam się tak szybko, to jest moja droga. No, fajnie. Trzy kielichy, dwa kielichy, jako rada. Ciesz się życiem i miłością. Ciesz się y, tym, tą miłością, którą masz wokół. Prawdopodobnie y, macie przyjaciół, macie rodzinę, macie osoby wspierające, które są przy was. Tak się pokazuje, że w takich momentach słabości skieruj się w stronę tych ludzi. Porozmawiaj z nimi, pokaż się, że masz taką, mm, taki moment zwątpienia w, tą, w ten związek, w projekt, w pracę, cokolwiek, w coś, co chcieliście już, chcieliście z tego zrezygnować, bo było dużo smutku, a bardzo mało radości. No. To są przy was osoby, które was kochają i wspierają. I na, na, to, na takich osobach y, należy się skupiać, bo, ym, bo przyjaciele i rodzina dają nam siłę do życia, do szczęścia i do, y, do działania. I tak się tu pokazało w drugiej grupie. Czyli tutaj, słuchajcie, bardzo fajne czytanie. Czego się możesz spodziewać y, w najbliższym czasie właśnie takich wydarzeń. No. Czyli super. Ok, i zapraszam grupę trzecią. Grupa trzecia, witam Was bardzo serdecznie. Taki różowy kamyczek. To jest wasz, jeżeli Was przyciągnął. I sprawdzamy, czego możecie się spodziewać w najbliższym czasie dla grupy trzeciej. Rozmów, negocjacji. Otwieracie się na kogoś, otwieracie się na życie, od, jakaś blokada Wam puszcza. Jestem na tak, wraca do, dobra karma. Albo wraca po prostu do Was ktoś, z kim macie relację karmiczną, tak może być, ale jesteście gotowi na to, żeby z tą osobą porozum- porozumieć się. Porozumieć, dogadać. Może być burzliwie, ale, ale chcecie tego. No, jesteście na tak. Więc y, może być taka historia, że poznajecie kogoś nowego i ta osoba Was na tyle zaciekawi, y, że chcecie, y, chcecie ją poznać y, bliżej. Jesteście ogólnie na tak. Poznajmy się, porozmawiajmy, prawda? Dlaczego nie? Jesteście na tak, a jakaś, jakaś tutaj czuję, że taka blokada też Wam puściła. Być może długo się nie otwieraliście na kogoś nowego, no to teraz chcecie to zrobić. Albo to jest ktoś, kto, mm, z kim rozmawiacie po jakimś dłuższym okresie czasu.
Ponieważ chcecie. Może ta osoba się odblokowała, być może była zablokowana na was, na komunikację z wami, na sytuację, która była pomiędzy wami i jest teraz, teraz jest na tak. Czyli teraz następuje ta, to odblokowanie się. Patrzymy. No. To jest ktoś, słuchajcie, o kim marzyliście. Albo o tej sytuacji marzyliście, albo o tym człowieku. Albo sobie wizualizowaliście. No to też się pokazuje podróż. Czyli to może być tak, że to jest też, też jest dystans, czyli to jest ym, taka sytuacja, że może z kimś jesteście na, ma, dzieli was odległość, więc kontakty są internetowe. No jakaś podróż ma znaczenie, tylko albo przyjechaliście do kraju, w którym ta osoba jest, albo ta osoba przyjechała. Coś z odległością jest związane, ale chcieliście tego, bardzo, bardzo długo o tym marzyliście. A zobaczymy, co tarot. Miecze, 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 ale tutaj jest rycerz kielichów. Jest siódemka buław, koło fortuny, królowa mieczy, księżniczka mieczy i rycerz kielichów. I ja powiem wam, że tutaj to ja odbieram tą energię, tak jak właśnie to długo na coś czekaliście. Jest ta blokada, siódemka buław, blokuje się. Tutaj jest ta woda, więc oni kładą te worki, żeby ta woda się nie przedostała. Więc ta karta mówi o tym właśnie, że byliście na coś zablokowani, na coś, na kogoś, na sytuację, z jakiegokolwiek powodu. I ta blokada teraz puszcza. Teraz otwieracie się. Ach, nie mam jak chycić. Otwieracie się. Klucz otwiera. No i to jest bardzo fajne. I słuchajcie, i, i tutaj też to się potwierdza właśnie, jest koło fortuny, czyli ta wasza decyzja, że okej, jest, otwieram się, zaczynam coś now-, nowego, daję sobie szansę, jest koło fortuny, wszechświat pomaga. Okej, no to działamy, jest decyzja, układamy życie sobie od nowa, cokolwiek, prawda? Jesteś na tak, otwierasz się, to ja ci pomogę. Hmm? I koło fortuny, coś zaczyna się dziać i tutaj jest, mimo tego chłodu, który jeszcze prawdopodobnie macie w sobie, wyglądacie tego rycerza kielichów, widzicie? Mam, nie mam w sobie takiej determinacji, że muszę bardzo kogoś poznać albo muszę kogoś spotkać, ale wyglądam. A może nadchodzi? No to chcę być gotowa, chcę być przygotowana. I tutaj, no i faktycznie, słuchajcie, nadchodzi. Jest rycerz kielichów. Tak jak sobie wymarzyliście, wszechświat pomaga, decyzja jest, koło fortuny się zakręciło, rycerz kielichów przychodzi. Hmm? Albo to jest ktoś, kto wraca. Z kim... Yy, może też być tak właśnie, że to na was ktoś był zablokowany i wy czekaliście długo, wyglądaliście tą osobę, żeby, żeby z nią porozmawiać, żeby się spotkać i tutaj następuje to odblokowanie się, wszechświat pomaga, no i ten rycerz kielichów przychodzi do was, ale to jeżeli tak, no to to jest relacja, która mm, zaliczyła tak, taki mały falstart. To nie jest coś, co, y, co trwa bardzo długo i jest poważne, tylko takie lekkie. Może być tak, że gdzieś kogoś poznaliście, to się urwało, bo ktoś z jakiegoś powodu się po prostu zablokował, to teraz do Was wraca. Albo całkiem nowa osoba, która przychodzi. Tak czy siak, słuchajcie dobrze, że podjęliście decyzję na, o tym, żeby się odblokować. No, to może być ktoś, kto od Was odszedł, słuchajcie, i za kimś, za kim tęskniliście. Kogo Wam brakowało. No i teraz jest ten świat pokazany. Czyli dla, y, dla większości to może być ko-, ktoś właśnie, kto się zdecydował z jakiegoś powodu zniknąć z Waszego życia i teraz wraca i będą te rozmowy. I następuje to otwarcie, ale też, y, też jest energia całkiem kogoś nowego. I to pokazany jest świat, czyli mm, to może być też tak, że ten rycerz kielichów, który do Was przychodzi, to on miał takie przejścia, że tam odszedł od kogoś, czuje się samotny i tutaj po prostu teraz jest ta możliwość, żebyście się spotkali razem. No ktoś się ulecza, cesarz. Może być tak, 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 też tak, że ten ktoś jest po tak zwanych przejściach, czyli ym, ulecza się po jakiejś relacji, po jakimś związku. Więc albo jest tak, że u-, leczy swoją historię i się odblokowuje na Was, bo był zablokowany i tutaj następuje porozumie-, porozumienie się, albo, y, albo poznajecie całkiem kogoś nowego, kto jest po takich przejściach i właśnie, i to jest lekka energia, rycerz kielichów. Przychodzi ktoś po prostu nowo poznany i okej, poznajemy się, rozmawiamy, dyskutujemy, chcemy się poznać, prawda? To otwarcie na, jest, y, na tyle duże, że chcemy się poznać. Nic więcej póki co, ale dajemy sobie takie przyzwolenie na to. Okej, jaka rada? Umiarkowanie i osiem buław. No. No tylko spokój, słuchajcie, tak pokazuje się, że spokojnie, spokojnie. Jak faktycznie jest tak, że ten ktoś do Was wraca, no to spokojnie. A jeżeli to jest ktoś nowo poznany, to też na spokojnie, bez y, wielkich planów, bez, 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 bez y, wielkich, może tutaj się pokazuje, że marzyliście o tej sytuacji. No to tak po prostu nie robimy planów ym, już ślubnych czy jakichkolwiek, prawda, na przyszłość. Na spokojnie, na spokojnie. No ale będzie się działo. Ósemka była, będzie się działo. Tylko ten spokój jest, jest, w jakiś, jest potrzebny. Ten tarot z jakiegoś powodu zwraca na to uwagę. Więc może te rozmowy, żeby były z tą osobą spokojne. Jest, jest Wam zalecany ten spokój. Jeszcze to ułożę tak szybciutko. I wisielec, czyli y, Powiem Wam, że tak, że być może wcześniej reagowaliście bardziej nerwowo albo tak spontanicznie, impulsywnie na to, na nowe znajomości albo na tego człowieka. Jest wisielec. Teraz spójrz na to inaczej, po prostu zadziała inaczej. Jest potrzebna no, inna metoda, tak jakby, po prostu na spokojnie, na spokojnie. I tak się będzie działo, co się ma wydarzyć, to się wydarzy. Więc taka, takie, taka wiadomość, czego się możesz spodziewać w najbliższym czasie, co do Ciebie zmierza. Yy, dla grupy trzeciej. Amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com. Adres do mnie. Ja jestem wprawdzie na wakacjach, ale piszcie do mnie. Będziemy się umawiać najwyżej indywidualnie na czytania. Jeżeli tego potrzebujecie, to ja jestem jak najbardziej w kontakcie z Wami, albo jeżeli macie ochotę napisać mi swoje historie, także to też piszcie. Kontaktujemy się mimo wakacji bez problemu, prawda? Tutaj nic, nic nie, żadnych zmian nie ma. Życzę Wam dobrego czasu, udanych wakacji, udanych podróży. Jeżeli jesteście w podróży, opisujcie mi swoje historie, jeżeli macie na to ochotę, jeżeli macie ochotę na jakieś zdjęcia mi wysłać, jak to teraz ten czas Was wygląda, no to również bardzo będę Wam wdzięczna. Ja za chwilkę zrobię jeszcze jedno czytanie, tak żebyście mieli na jakiś czas, żeby nie było tego niedosytu. Więc do usłyszenia za chwilkę. Pa, pa.